Ten materiał powstał dzięki wsparciu moich patronów. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam pewną kwestię, która dość istotnie wpływa na życie chyba nas wszystkich, bo każdy z nas zna siebie, prawda? Oczywiście pozostaje jeszcze pytanie, jak dobrze znamy samych siebie. Czy znamy się na wylot, czy może tylko powierzchownie? Jeśli faktycznie znamy siebie samych tylko trochę, to pozostaje pytanie, czego potrzebujemy, żeby poznać siebie samych, ale tak naprawdę. Ten film kieruję przede wszystkim do mężczyzn, ale także do osób, które są w jakichkolwiek relacjach z mężczyznami. Głównie dlatego, że przynajmniej tak pokazuje opinia publiczna, uważa się mężczyzn za bardziej gruboskórnych i może takich, którzy nie mają w sobie zainteresowania sobą samym i nie mają ciekawości siebie. A to wpływa na życie mężczyzn i wszystkich osób, z którymi ci mężczyźni żyją. Więc jeżeli jesteście w jakiejś relacji z mężczyzną, to doskonale wiecie, o czym mówię. A ja myślę, że pora zmienić ten stereotyp. Ale czy to naprawdę mówi coś o mężczyznach? No bo z jednej strony, kiedy myślimy o mężczyznach, to pojawiają się takie kwestie no, widoczne na pierwszy rzut oka. A pewnie jakaś konkretna budowa ciała, pewnie jakieś konkretne zachowanie, być może jakiś tembr głosu charakterystyczny dla mężczyzn. A co z tym, co nie jest widoczne na pierwszy rzut oka? Co z tym, czego nie ujawniamy na co dzień? Co z emocjami, z myślami, z opinią o sobie samym i opinią o świecie wokół nas? Co z tym wszystkim, czego nie mówimy na głos? Bardzo często to, co widzimy w mężczyznach, nie pokrywa się z tym, co mężczyźni faktycznie w sobie noszą. Inaczej mówiąc, to, co widoczne w mężczyznach, często nie jest tożsame z tym prawdziwym mężczyzną, który jest w środku, w tej skorupce. Zobaczcie na przykład, jak wielu z nas ukrywa te aspekty naszej osobowości, które mogą stawiać nas w pewnym niekorzystnym świetle, a przynajmniej naszym zdaniem w niekorzystnym świetle. Jak chętnie ukrywamy to, co jest postrzegane jako słabość, to, co społeczeństwo uważa za niemęskie. No bo co oznacza ten wyświechtany stereotyp prawdziwego mężczyzny?
Przecież nie mamy na myśli tej prawdziwej istoty, która jest w środku, w tej skorupie, o której ja mówiłem. Mówimy o pewnym stereotypie. Przecież każdy wie, że prawdziwy mężczyzna to taki, który niczego się nie boi, który nigdy nie jest smutny, taki, który nie czuje się zagubiony i nigdy nie czuje się słaby. Dlatego szczególnie ci mężczyźni, którzy utożsamiają się ze wzorcem tak zwanego prawdziwego mężczyzny, mogą mieć duże trudności w zaakceptowaniu tych swoich cech, które w jakimś stopniu nie wpisują się w ten stereotypowy model. A więc skąd ten rozdźwięk, skąd ta nieumiejętność dotarcia w głąb siebie? To jest często kwestia pracy i wysiłku, takiej celowej pracy nad tym, aby móc dotrzeć do siebie samego, aby nauczyć się rozumieć samego siebie i aby mądrze korzystać ze swojej emocjonalności. A to wymaga celowego wysiłku. To najprawdopodobniej nie zadzieje się samo. Natomiast żyjemy obecnie w czasach, gdzie zachęca się mężczyzn, choć nie tylko, aby zajmowali się tym, co na zewnątrz, żeby dbali o wygląd zewnętrzny, żeby chodzili na siłownię, budowali muskulaturę, żeby po męsku się ubierali, żeby mieli drogi sportowy albo przynajmniej duży samochód i może ewentualnie gdzieś tam jakiś dyplom wyższej uczelni, ale koniecznie na kierunku ścisłym, technicznym. Taki dyplom, który da kasę i dobrą pracę, bo inaczej będzie to stereotypowo niemęskie. A na co nie zwracamy uwagi, albo bardziej precyzyjnie, na co nasze społeczeństwo nie każe nam zwracać uwagi? Na to, co w środku, na to, co wewnątrz nas. I bardzo często oczekuje się od mężczyzn, że taki mężczyzna nie będzie zastanawiał się zbyt głęboko nad sobą. W ostatnim czasie, co prawda, ten trend się powoli zmienia, powoli. Ja to też widzę, chociażby po zainteresowaniu mediów zdrowiem psychicznych mężczyzn i kiedyś w absolutnie żadnych znaczących magazynach nie zwracano większej uwagi na zdrowie psychiczne mężczyzn, a teraz no właściwie nie ma miesiąca, czasem nawet tygodnia, żebym nie udzielał jakiegoś wywiadu w temacie zdrowia psychicznego mężczyzn. I ja jestem za to bardzo wdzięczny mediom i dziennikarzom, bo to właśnie prasa może zwrócić uwagę na te kwestie. Ale też dziękuję wszystkim Wam, którzy dzielicie się moimi filmami w swoich mediach społecznościowych, na przykład na Facebooku, bo właśnie dzięki Wam ten temat zaczyna żyć. Ludzie powoli zaczynają przyjmować do siebie, że mężczyzna też może i powinien dbać o swój dobrostan emocjonalny, bo to wpływa potem na życie i mężczyzn, i kobiet wokół nich, czyli całego świata wokół nich. Te kwestie powoli zaczynają pojawiać się gdzieś w świadomości ogółu. I Pomimo tego, że nasze męskie wnętrze powoli zaczyna być zauważane, to jednak dla znakomitej większości liczą się przede wszystkim kwestie związane z naszą efektywnością w pracy, hedonistyczną przyjemnością, dobrami materialnymi, sukcesem zawodowym, no i sukcesem prywatnym, o, jeszcze wygodnym życiem. Znam oczywiście takich mężczyzn, którzy pracują nad swoim rozwojem emocjonalnym, ale niejednokrotnie ci mężczyźni, pomimo tego, że pracują nad rozwojem emocjonalnym, to robią to w sposób zadaniowy. Zupełnie tak, jakby spieszyli się do tego, żeby osiągnąć swój cel. I w wielu przypadkach to działa, ale niekoniecznie w przypadku poznania samego siebie, swoich emocji. Zupełnie jakby nie mieli czasu oddać się takiej głębszej refleksji, pobyć trochę ze sobą i ze swoimi emocjami. Taka droga na skróty, niestety, daje tylko takie fasadowe poznanie samego siebie, taką powierzchowną wiedzę. A to oznacza, że w ten sposób nigdy nie będziemy w stanie dotrzeć do takiej głębi emocjonalnej, jakbyśmy chcieli, jakbyśmy tego potrzebowali. A warto pozwolić sobie na dojrzewanie emocjonalne w swoim własnym tempie, bez pośpiechu, tak naprawdę, naprawdę dogłębnie, w taki prawdziwy sposób. No i teraz być może niektórzy z Was zadają sobie pytanie, czego tak naprawdę nam potrzeba, żeby nawiązać ze sobą samym szczerą, głęboką relację. Z mojej perspektywy jest to przede wszystkim troska o swoje dobre funkcjonowanie w życiu codziennym. A możemy to osiągnąć przez jak najbardziej zrównoważone życie prywatne i zawodowe. A to oznacza, że być może powinniśmy być w stanie realizować się zarówno jako pracownik, specjalista, ekspert w pracy, ale po pracy powinniśmy móc zupełnie odciąć się od swoich obowiązków zawodowych i zająć się również sobą. Poza tymi wszystkimi innymi rzeczami, którymi zajmujemy się po pracy. Zająć się swoim wewnętrznym ja i tym wszystkim, co jest nam bliskie. Myślę, że istotne jest również dbanie o swój rozwój psychiczny i to również oznacza korzystanie chociażby z usług wsparcia psychologicznego. I myślę, że coraz częściej my, mężczyźni, do tego dojrzewamy i korzystamy z tego jako możliwości spotkania się nie tylko z psychologiem, ale przede wszystkim spotkania się ze sobą samym.
Ale takim prawdziwym ja, takim bez żadnych masek, takim zupełnie nagim emocjonalnie i takim prawdziwym. Bo wszyscy mamy w sobie bardzo wiele nieświadomych potrzeb, takich nieuświadomionych tendencji, jakichś impulsów i przykrywamy je bardzo szczelnie rozmaitymi maskami. Maskami, które zakładamy codziennie, w bardzo wielu sytuacjach. A moim zdaniem warto mieć otwartą głowę i otwarte serce, aby móc spotkać się z takim prawdziwym sobą samym. Poznać siebie lepiej, bez żadnych osądów, bez żadnych oczekiwań, bez żadnych masek. Choć na trochę, choć ten jeden raz w tygodniu. No ale jak to wszystko połączyć chociażby z pędem życia? Jak to połączyć ze spektakularną karierą, z potężnymi wymaganiami pracodawcy być może? No bo przecież wszyscy chcą, żebyśmy pracowali więcej, szybciej, wydajniej, prawda? A jeśli tak jest, to również bardzo możliwe, że gdy stajemy w obliczu takich wygórowanych wymagań, to nagle okazuje się, że odczuwamy w sobie taki wielki wewnętrzny sprzeciw wobec pojawiających się negatywnych emocji. Odczuwamy jakąś niezgodę na to, co się dzieje. I te negatywne emocje nie są zgodne z realizowaniem pewnego określonego planu, który nam się narzuca. I wtedy mamy do wyboru trzy drogi. Albo zadbać o te emocje, albo coś innego z nimi zrobić, może zignorować. Jeśli zaczynamy ignorować nasze emocje, to wtedy oddalamy się od samego siebie. Wtedy udajemy, że wszystko jest okej, wtedy zaciskamy zęby, ściskamy pośladki i pracujemy dalej. I dalej pozwalamy, aby ten społeczny przymus wysokiej wydajności wyciskał nas jak cytryny. I w pracy słyszymy to od szefa. Pracuj więcej, pracuj szybciej, pracuj skuteczniej. Doszkalaj się, bądź częścią zespołu, bądź zadowolony. A my może nie mamy na to zasobów, może nie mamy na to siły, żeby ciągle przeganiać innych i przeganiać samego siebie. W tym wyścigu nie ma wygranych, bo wtedy wypalamy się zawodowo i wtedy zupełnie nieoczekiwanie przestajemy być w ogóle wydajni. I najczęściej dopiero wtedy trafiamy na kozetkę do psychologa, kiedy przepala nam się ten bezpiecznik. Albo nawet trafiamy do psychiatry, jeśli w porę nie zajęliśmy się sobą.
Jeśli dbaliśmy o wszystkich i o wszystko, tylko nie o nas samych. Na nas samych zabrakło nam miejsca. Lub waszym mężczyznom zabrakło miejsca na ich samych. No i wtedy przyjmujemy leki, żeby jakoś funkcjonować, bo wtedy leki mogą już być niezbędne, bo takie zjawiska, jak chociażby wypalenie zawodowe, one wbrew pozorom nie pojawiają się tylko i wyłącznie ze względu na sam rodzaj pracy, którą wykonujemy. One są swego rodzaju manifestacją takiej wewnętrznej niezgody na to, jak żyjemy i jak funkcjonujemy, również na poziomie zawodowym. Tak się dzieje wtedy, kiedy nie żyjemy w zgodzie z tymi zasadami, które czujemy w głębi siebie, które są nam naturalne, które są dla nas dobre. No i teraz od nas zależy, co z tym sygnałem, który otrzymujemy od naszego organizmu, zrobimy. No i wspomniałem o trzech drogach. Możemy ten sygnał zignorować i żyć dalej. Najprawdopodobniej żyć nieszczęśliwie, czyli udawać. Udawać, że wszystko jest okej. Udawać, że jesteśmy kimś, kim tak naprawdę nie jesteśmy. Zakładać kolejne maski i kolejne maski, również przed samym sobą. Druga opcja, no to możemy chwilowo zająć się sobą, aby potem znów rzucić się w wir pracy i udowadniania kogoś, czy udawania kogoś, kim nie jesteśmy. I na jakiś czas to wystarczy. To załatwi nasze potrzeby na trochę, ale potem znów wybije jakieś szambo. Wybije to, że żyjemy w niezgodzie ze sobą samym. Ale jest też trzecie podejście, bo możemy wybrać być może najtrudniejszą, najdłuższą z dróg. I dla wielu sama myśl o tym będzie pewnie nie do przyjęcia, bo chodzi o drogę do odnalezienia samego siebie. I w tej sytuacji wielu z nas z jednej strony czuje, że może chciałoby pójść tą drogą poszukiwania samego siebie, ale jednocześnie być może bardzo mocno się tego obawiamy. Nie chcemy wcale się do tego strachu czy do tego lęku przyznawać, nawet przed samym sobą. Co ja się boję? Ja się niczego nie boję, a już na pewno czegoś takiego się nie boję. I wtedy bardzo często szukamy rozmaitych wymówek. Wymówek, żeby nie zaglądać w głąb siebie, nie otwierać tej małej skrzyneczki z naszymi potrzebami, która gdzieś tam w głębi naszej duszy jest zamknięta. Jedną z takich wymówek jest mówienie, że wokół nas nie ma ludzi, którzy mogliby nam w tym pomóc. Bo rodzina nam nie pomaga, bo partner, partnerka, żona, dzieci, rodzeństwo, przyjaciele, szef w pracy, bo oni nie chcą nas w tym wspierać. I tak też może być.
Ale rzecz w tym, że być może my właściwie wcale tej pomocy naszych bliskich nie potrzebujemy. Albo mówiąc bardziej precyzyjnie, my możemy sobie doskonale poradzić również i bez wsparcia naszych bliskich. No bo zobaczcie, mieliście kiedyś taką sytuację, że po prostu chcieliście o czymś komuś opowiedzieć, swoim bliskim, a oni natychmiast zaczynali na przykład wynajdywać różne sposoby na to, żeby z wami się porównywać. Na przykład porównywali waszą sytuację do swoich doświadczeń na zasadzie, co, ty masz problemy z szefem? O, chłopie, jakie ja miałem problemy z szefem. Co? Albo może sugerowali wam jakieś według nich najlepsze rozwiązania waszego problemu? No, kiedy ja byłem w tej sytuacji, no to ja zrobiłem tak i tak. Oczywiście takie rady mogą być cenne, mogą być pomocne, ale pierwszą rzeczą, której potrzebujemy tak naprawdę, jest to, żeby spotkać się ze sobą samym. To jest nasze prawo do przeżywania po swojemu danej sytuacji. Takie prawo do subiektywnego odczucia, nieskażonego doświadczeniem kogoś innego. I tu jest potrzebna otwartość i życzliwość i akceptacja z drugiej strony. Warto, żebyśmy mieli możliwość wypowiedzenia na głos swoich uczuć, chociaż od czasu do czasu. No i żeby faktycznie być usłyszanym i żeby to, co mówimy, było przyjęte przez drugą stronę. Bez osądzania, bez szukania rozwiązań, bez doradzania. Warto pracować nad takim podejściem do samego siebie, nawet jeśli nie mamy co liczyć na wsparcie ze strony bliskich. Jeśli więc słuchają tego osoby, które żyją w związku z mężczyzną, jakimkolwiek związku, niech to będzie wasz chłopak, mąż, brat, syn, kolega z pracy, przyjaciel, to wiedzcie, jak bardzo pomocne jest takie spojrzenie na tego mężczyznę z taką prawdziwą wiarą w niego i z szacunkiem, z wiarą w to, że jest to człowiek, który ma wystarczająco swoich własnych zasobów, żeby zmierzyć się z tym, co przynosi mu życie. I wierzyć w to, że ten mężczyzna będzie w stanie znaleźć rozwiązanie swoich problemów bez udzielania mu naszych rad. I że będzie mieć wystarczająco siły, aby temu podołać. Jeśli jesteście w takim bliskim związku z mężczyzną, to warto w takiej sytuacji spojrzeć mu prosto w oczy i z taką prawdziwą, ciepłą miłością zobaczyć go w tych oczach. Bo czasem tylko tego potrzeba, czasem nawet naprawdę nie potrzeba żadnych słów. Czasem wystarczy tylko tak naprawdę być. Być tu i teraz, być przy nim.
Być może właśnie tego potrzebuje ten mężczyzna, żeby zaakceptować swoje niedoskonałe ja. W psychologii funkcjonuje takie ciekawe pojęcie ideału ego. I w uproszczeniu można powiedzieć, że jest to taki nasz wewnętrzny obraz samego siebie. Ten obraz samego siebie powstaje już od najmłodszych lat, od najmłodszego dzieciństwa. Nabywamy wtedy takie przekonanie o tym, jacy naszym zdaniem musimy być, żeby nas kochano, żeby nas akceptowano, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy potem odnaleźli się w szkole, żebyśmy się odnaleźli w pracy, wśród rówieśników i żebyśmy mogli osiągnąć wszystko to, czego chcemy. Możemy również budować rozmaite podtypy tego ideału ego. Czyli na przykład możemy mieć taką wizję, że w życiu rodzinnym wymaga się od nas, żebyśmy byli czuli, wrażliwi, spokojni, wyrozumiali, opiekuńczy. A w pracy natomiast musimy być top performerem, czyli musimy radzić sobie ze wszystkim lepiej i szybciej i skuteczniej od innych. Musimy awansować, musimy pracować być może więcej niż inni. Musimy zarabiać więcej niż inni. Musimy być lepsi od innych. Problem polega na tym, że takich podtypów ideału ego jedna osoba może mieć naprawdę wiele, a to oznacza, że niechybnie niektóre z tych ideałów ego będą ze sobą sprzeczne. I ta wewnętrzna sprzeczność pomiędzy naszymi różnymi podtypami ideału ego rodzi w nas frustrację, wyzwala depresję, rodzi napięcie, zaburzenia lękowe, a czasami kończy się nawet paraliżującymi atakami paniki. Oczywiście można tego uniknąć i w teorii to nie jest aż takie trudne, ale w praktyce dla wielu z nas, dla wielu mężczyzn będzie być może niewykonalne we własnym zakresie, bez wsparcia psychologa. Chodzi o to, aby zamiast zmuszać się do bycia kimś innym, zaakceptować siebie i rozwijać siebie, ale w zgodzie ze swoją naturą, w zgodzie ze sobą samym, czyli w zgodzie ze swoim prawdziwym wewnętrznym ja. A to wymaga pracy, to wymaga zatrzymania się w tym pędzie, w którym ciągle jesteśmy i przeanalizowania swojej osoby, znalezienia tego, co jest w nas prawdziwe, tego, co jest ukryte pod tymi wszystkimi maskami.
No w tym oczywiście dobry psycholog nam pomoże, przynajmniej może nam pomóc. A efektem tego będzie to, że pojawi się w nas miejsce na taki naturalny, zdrowy rozwój swoich możliwości, który będzie opierał się nie na korygowaniu, a na wzmacnianiu swoich cech. I będzie odbywał się na naszych zasadach. I nie będziemy już zmuszać się do tego, żeby robić coś wbrew sobie. Nie będziemy już starali się sprostać wymaganiom innych. Będziemy po prostu realizować siebie. Ja jednak mam takie wrażenie, że część z nas nie odważy się pójść tą drogą. Niektórzy z nas nigdy nie będą nawet w stanie przyznać tego, że potrzebują wsparcia psychologa. Lub nigdy nie zbiorą w sobie na tyle odwagi, aby ściągnąć te wszystkie maski. Albo będą udawali, że tych masek nie ma. I mówię to zupełnie bez osądzania. Z takim zrozumieniem, jak ciężko jest te maski ściągać, szczególnie kiedy jest się mężczyzną w Polsce. Bo ja żyję w tym samym świecie, co wy. Też jestem wystawiony na działanie tych samych bodźców, tych samych oczekiwań społecznych. Ale wiem też, co sprawia, że zakładamy te maski. I wiem, że po prostu jest bardzo trudno nagle oduczyć się bez nich funkcjonować. Dla wielu z nas to jest po prostu przerażająca wizja, żeby pokazać siebie bez maski, bez zbroi, żeby stanąć pierwszy raz w życiu z całkowicie otwartą przyłbicą. A jeśli nie odważymy się zdjąć tych masek, chociaż raz na jakiś czas, raz na tydzień, to wtedy zostaje nam tylko ciągła walka i ucieczka. I to taka walka, która z góry skazana jest na porażkę, czyli walka z sobą samym. A kiedy walczymy z samym sobą, to bardzo boleśnie przychodzi nam doświadczanie wszystkich tych sytuacji, w których manifestuje się nasza niedoskonałość. A my naprawdę, <laughs> przepraszam, my naprawdę potrzebujemy własnego, wewnętrznego pozwolenia na to, żeby móc być niedoskonałymi. Tylko dzięki temu ja sam będę w stanie poznać tę osobę, którą naprawdę jestem. W każdym obszarze mojej osobowości. Także te elementy, które normalnie chciałbym być może ukryć przed całym światem. Natomiast jedno jest pewne, nigdy, przenigdy nie powinniśmy ukrywać tego, kim jesteśmy. Przynajmniej przed samymi sobą. Tylko dzięki pełnej otwartości będziemy w stanie zbudować taką autentyczną, otwartą relację ze sobą samym. A to pozwoli nam dopiero zacząć tworzyć Relacje z innymi oparte na otwartości. Czyli najpierw budujemy otwartość wobec samego siebie, a potem dopiero możemy pozwolić sobie na otwartość wobec innych. I zobaczcie, jeżeli żyjecie w związku z mężczyzną, to wy wiecie, o czym ja mówię, bo bardzo często brakuje tej otwartości. A my nigdy nie będziemy w stanie zbudować związku opartego na otwartości z inną osobą, jeśli nie otworzymy się wcześniej przed sobą samym. A wiecie, jakie to jest fantastyczne uczucie móc poczuć się tak naprawdę, tak autentycznie sobą, tak żyć naprawdę w zgodzie ze sobą, jak wtedy łatwo przychodzi nam uśmiech, nawet z takich błahych powodów. Często, gdy jestem na siłowni, to słyszę, jak rozmaici specjaliści i amatorzy sportów siłowych mówią o rzeźbieniu formy, czyli w domyśle kształtowaniu swojego ciała. Zupełnie jakbyśmy byli jakimś bezkształtnym, suchym kawałkiem drewna, takim bezmyślnym, bezwartościowym, brzydkim, takim, którego trzeba zmienić, takim, który potrzebuje dłuta. A ja czuję inaczej. Ja myślę, że wolę podejść do samego siebie z szacunkiem, z miłością, bo czuję, że mam w sobie zgodę na to, żeby żyć i żeby być po prostu sobą, czyli człowiekiem. I że nie muszę wzorować się na kształtach innych. Tylko po to, żeby się komuś podobać. Zamiast tego może po prostu warto pozwolić sobie na bycie takim, jakim naprawdę jesteśmy. Dla odkrycia swojego właściwego, prawdziwego kształtu, tego swojego prawdziwego ja, bez żadnych zniekształcających masek. Na to, żeby dojrzeć do tego, żeby być sobą. Dzięki temu będziemy żyć mądrzej i dojrzalej. I będziemy kochać świadomie i w taki bardziej głęboki sposób. Pozwolimy sobie na bliskość, a taką prawdziwą. Ciekaw jestem, czy wy już teraz jesteście gotowi na taką podróż. Bardzo bym chciał, żebyście podzielili się ze mną swoimi obserwacjami. Jeśli nie chcecie o tym mówić, pisać publicznie, ale chcielibyście się ze mną skontaktować, to dajcie mi znać. W tej części mojego kanału z informacjami o mnie znajdziecie maila do mnie. Gdybyście chcieli opowiedzieć mi swoją historię, gdybyście chcieli, żebyśmy porozmawiali o waszych sprawach, odezwijcie się, tam mnie znajdziecie. I jak zwykle, jeżeli znacie jakichś mężczyzn, którzy mogliby skorzystać z tego materiału, z tego filmu, podzielcie się proszę tym mailem, tym linkiem, tym filmem.
W swoich mediach społecznościowych, chociażby na swoim Facebooku. Będę Wam za to bardzo wdzięczny, a mam też nadzieję, że ci mężczyźni, którzy są w Waszym życiu, też będą mogli z tego skorzystać. Ja mówię o mężczyznach, ale zobaczcie, jak wiele rzeczy, które tutaj opisałem, jest uniwersalnych, niezależnych od płci. Na pewno kobiety też zakładają maski, prawda? A może nie? Dajcie znać, co o tym sądzicie. A ja Wam mówię do zobaczenia w następnym filmie.